Teraz spróbujemy ćwiczenia, które angażuje bardzo dużo partii mięśniowych. Przede wszystkim mięśnie brzucha, ramiona, klatka piersiowa, jędrny biust, a także uda. Możesz wykonać to ćwiczenie z osobą towarzyszącą, z koleżanką. Schodzimy na matę. Dłonie szerzej niż ramiona. Podnosimy ciało, wyciągamy rękę do przodu. W dół. Kładziemy całe ciało na macie. Postarajcie się położyć barki i biodra w jednym momencie. Wydech do przodu. Jeśli jesteś zmęczona, zejdź na łokcie i utrzymaj. To jest pozycja do odpoczynku. Wracamy. Jeszcze raz. Góra. Postaraj się wykonać po dziesięć powtórzeń.